Z rachunku będą korzystne dla nas, no to są troszkę no, marzycielskie. No, oni nigdy do tego nie dopuszczą. Proszę bardzo, pan na końcu.
Właśnie, ja chciałem powiedzieć tak. Prześledziłem ten porządek i plan pisowski. Podoba mi się to wszystko. Więc prześledziłem sobie plan PiSu. Podoba mi się to wszystko, ale nie ma jednej rzeczy. I wiadomo, szwindle, złodziejstwo, oszustwo, za tym stoją ludzie. I tu właśnie tego nie ma. Co wy zrobicie z tymi ludźmi? Bo niestety Miller, padło nazwisko Millera. Wiadomo, jaki był. Pożyczki do Rosji, tu, tego. Dzisiaj jest twarz. A takiej twarzy nie powinno być. I wielu innych rzeczy i ludzi nie powinno być. I tu nie trzeba się tego wstydzić. Tylko trzeba nam powiedzieć, że niestety weźmiemy im się do tyłków. Bo i na pewno dostanę takie oklaski, dziękuję. Ja y, dawno jestem z robotniczej rodziny, należałem do Solidarności, wiele rzeczy przecierpiałem, nie przecierpiałem, jakoś żyję dobrze, dzięki Bogu jest. Ale tu właśnie ja bym chciał widzieć Tusk. Dlaczego to premier ma być głaskany? Żeby się nie powtórzyła sprawa Mazowieckiego. Grubo kreskę, tam mu się ta ręka trzęsła i ta kreska była tak napisana, ale była. I dzisiaj ludzie, którzy właśnie podpisał to grubo kreskę, są i rządzą i nas oszukują. I właśnie ja bym chciał, żeby pan, panie przewodniczący, odniósł się do tego, co wy macie zamiar zrobić z tymi ludźmi, ludźmi, którzy nas oszukują i gnębią po prostu. Na każdym jednym kroku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Otóż no, myślałem, że jest to oczywiste, ale skoro trzeba, pan pytał, odpowiadam. Oczywiście wyciągniemy konsekwencje, złodzieje zostaną ukarani, ich miejsce jest w więzieniu. No to nie ulega żadnej wątpliwości. To yy, nawet nasi przeciwnicy nam przyznają, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości powstało Centralne Biuro Antykorupcyjne i złodziei ścigało. Nawet tych, nawet tych, yy, którzy gdzieś tam w okolicach władzy byli. Bez względu na to, że władza była nasza, jak był złodziej, no to jego miejsce jest przed sądem, a później w więzieniu. To za to tak też nas ten establishment, ten układ zamknięty, za to też nas tak nienawidzi. Mówiliśmy o Millerze, tam taka pani Marczuk, Ma kandydować z S L D do Parlamentu Europejskiego, proszę Państwa. No. A ona została zatrzymana przez C B A. Została zatrzymana przez C B A, dlatego że brała udział w, no, w bardzo nieładnych sprawach. W bardzo nieładnych, bardzo nieładnych sprawach. No, proszę Państwa, no, no taka jest ta władza, no to, to jest taki ten układ zamknięty, który my rozbijemy. Na wstępie mówiłem w odpowiedzi na pytanie o wymiar sprawiedliwości. Mówiłem, prokuratura, minister sprawiedliwości, prokurator generalny goni towarzystwo do pracy. Wiecie Państwo, to jest ważne, żeby nie było korupcji, bo korupcja to taki dodatkowy podatek, to dodatkowe obciążenie. Te pieniądze, które się rozchodzą, mówiłem też na wstępie, autostrady, gdzie one się rozchodzą? To jest ten podatek korupcyjny właśnie. To są te nadużycia. One do, prywatyzowane są te pieniądze publiczne, do sakiewek różnych wpływowych trafiają, wpływowych ludzi. A więc oczywiście, że tak, bezwzględnie. Bezwzględnie zapewniam pana, że bezwzględnie ci, którzy dopuścili się złodziejstwa, trafią do, y, odpowiedzą za, odpowiedzą za swoje czyny. I to jest ta sfera dotycząca nadużyć gospodarczych, ale jeszcze jest sfera dotycząca nadużyć z okresu P R L-owskiego. To też trzeba osądzić. Miejscem Jaruzelskiego jest sala sądowa. Tak, on powinien być... No, pamiętacie Państwo te zdjęcia Mubaraka, byłego dyktatora Egiptu, tak, tak, no właśnie przed sąd trafił. A Jaruzelski jest zbyt chory, żeby stawić się na salę sądową, no ale jest dość zdrowy, żeby razem z Kwaśniewskim, Millerem fetować swoje dziewięćdziesiąte urodziny. Stary człowiek, stary człowiek, ale tu chodzi o, o to, że stary czy chory za zbrodnię odpowiedzieć musi. Bo tu chodzi o wskazanie następnym, następnym, że kara ich dosięgnie, tych, którzy, tych, którzy ośmielili się podnieść rękę na naród. A teraz sprawa żołnierzy wyklętych. Dopiero teraz, dopiero teraz, dopiero dzięki inicjatywie świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego mamy pierwszego marca jako święto, Narodowe Święto Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Dopiero teraz I P N dokonuje ekshumacji bohaterów, patriotów, ludzi, którzy powinni być stawiani za wzór. Oni w zbiorowych mogiłach na Powązkach zakopani, a, a nad nimi groby oprawców, a nad nimi groby oprawców.
No i właśnie, no i gdzie tu sprawiedliwość? To też trzeba. To też trzeba zmienić. Trzeba docenić postawę rotmistrza Pileckiego, generała Fieldorfa Nila. To bohaterowie. To bohaterowie, to ludzie, którzy poświęcili własne życie za wolność swojego narodu. To są wzorce do naśladowania. To jest kwestia patronów ulic. Pewnie w Płocku. No więc właśnie, no więc właśnie. No kto to słyszał? W Warszawie pomnik czterech śpiących. A pani Gronkiewicz-Waltz, wiceprzewodnicząca P O, zastępczyni Donalda Tuska, z ambasadą rosyjską pyta ambasadora rosyjskiego, czy może przenieść pomnik. I co ambasador rosyjski odpowiada? No oczywiście, wiadomo co odpowiada. No wiadomo co odpowiada. No to trzeba robić, a nie, a nie pytać. No gdzie my jesteśmy? Czy je, żyjemy w niepodległym państwie, czy też mamy pytać protektora? Tak, w osiemnastym wieku już tak było, że, że pytano ambasadorów o to, co, co mają zrobić i czym to się skończyło. Swoją drogą, to jeszcze nawiązując do Smoleńska, jak, jak to się wszystko w historii powtarza. Zachęcam. Jarosław Marek Rymkiewicz napisał książkę o Tadeuszu Rejtanie. Tadeusz Rejtan, Upadek Polski. Rejtan i siedemnastu posłów byli przeciwni zatwierdzeniu przez Sejm rozbioru, pierwszego rozbioru. Tylko siedemnastu na stu. Cała reszta zagłosowała za. Cała reszta zagłosowała za rozbiorem swojego kraju. A Rejtana, z Rejtana wariata zrobili. No bo przecież, no jak to jest możliwe, żeby takim potęgom się przeciwstawiać? No to niemożliwe jest. No, no wariat, no. No wariat. No, proszę Państwa, no uczmy się historii. Z, ze szkół zresztą historię usuwają, ograniczają liczby godzin nauczania historii, bo uważają, że, że, że młodzi ludzie historii znać nie powinni. Ale uczmy się historii, przekazujmy dzieciom, wnukom wiedzę historyczną na temat naszej przeszłości i pamiętajmy o tym, co się działo, bo, bo, bo to się powtarza i reagujmy. I reagujmy odpowiednio na te wszystkie zagrożenia. Proszę.
Pani Jankowska.
E, tak jak ma pan mówił przed e, paroma, paroma minutami, paroma minutami, że musi prem, e, podlegać e, prokurator generalny ministrowi, tak ja proponuję, żeby się zacząć, e, eduka- żeby się zaczęła edukacja w szkołach. Uwolnić szkoły od ciemnogrodu, bo szkoły nie dopuszczają żadnej wiedzy. Dlatego, że myśmy wybudowali szkoły, a w tych szkołach nie ma prawa się spotkać poseł, nie ma prawa zrobić spotkania e, osiedlowego czy jakiegoś dla poszerzenia choćby takich wyborów ze społeczeństwem. Skąd ta wiedza? Pan przyjechał tu do Politechniki, panowie tu przekazali nam, którzy rzeczywiście znamy sytuację i wiemy, co mamy robić. Ale Z mojej ulicy Rudzkiej, Gwardii Ludowej sławnej, o której teraz pan mówi, że trzeba pozmieniać, i wielu innych takich, ani jednego człowieka stąd nie widzę. Jak się z nimi rozmawia, to on powiada, do, proszę pani, to nic nie zmieni, oni tak będą. A gdyby się poseł spotkał przed wyborami, bo uniwersalna ma być szkoła, żeby nie agitowała. Ma agitować, po to jest szkoła, żeby wiedzę zdobywać, wiedzę matematyczno-przyrodniczo i językowo i inne, ale i polityczno, to człowiek ma wzrastać, wiedzieć, w jakim kraju żyje, po co, co go czeka. Osiemnastolatek nie wie, że ma iść na głosowanie i on nie wie, na kogo ma zagłosować, bo on się nie spotkał. Ja proponuję, nie wszystkie partie sobie przyjdą, ale nauczyć ucznia na lekcji wychowawczej stawiania pytań, że wycho- lekcja wychowawcza jest po to, że będzie spotkanie z posłem takiej i takiej, postawcie pytania, zapytajcie o to, jaka nasza rola i uczeń ma się rozwijać politycznie, a tak to się głąbów chowa i z tych głąbów będzie głąbiata później Polska. Bo to jest, to jest normalnie debilizm się wychowuje, a nie to. A budynki myśmy budowali. Ja płaciłam na tak zwane dziesięciolatki. A teraz jak się spotkanie chce jakiekolwiek zrobić, szkoła nie, bo szkoła będzie, bo co? Bo co się będzie działo? Do szkoły ma przyjść i, i starzec, i dziadek, i uczeń, i ojciec, i matka.
Dziękuję. To może, proszę państwa, ze względu na czas będziemy łączyć. Proszę bardzo, pan na końcu.
Chodzi konkretnie o osobę y, pana profesora Glińskiego. Y, on pisze programy dla PiSu, a wiadomo, że człowiek ten wywodził się z Unii Wolności. Y, wiadomo, kim była Unia Wolności i jej spadkobierczynią dzisiaj jest Platforma Obywatelska. No i chciałbym coś na ten temat usłyszeć od pana posła.
Dziękuję. Pan Rysiu Czarski. Chwilkę, chwilkę. Proszę pana, pan dostanie, ale pan pozwoli. Panie Rysiu, panie Ryszardzie, pan.
Z tym, żebym poprosił mikrofon.
Tam jest mikrofon już. Proszę, proszę państwa, proszę nie dysponować mikrofonem samemu, tylko pozwólcie, że jednak, no bo tak to jest bałagan, jeśli będziemy sobie...
A ja mogę na chwilę, jak już jest.
No ja jednak staram się równomiernie dawać ten mikrofon, przepraszam.
Panie Przewodniczący, ja chciałem jeszcze taką sprawę, jak gdyby, żeby uwypuklić, bo mówimy o po prostu o naszych programach, o tym wszystkim, co do ludzi dociera, bo jak tu siedzimy, widzimy, że jakoś ludzie rozumieją. Ale co zrobić, jak się zaczyna w Polsce w tej chwili ograniczenie, nie to, że następne środki masowego przekazu będziemy mogli się prezentować, ale ograniczenie w dzisiejszej Gazecie Polskiej, po prostu wiadomość, no nie wiem, nie wszyscy na pewno czytają, że po prostu dwóch dystrybutorów, to chyba jest Ruch i jeszcze Jeszcze taka druga, ta wielka spółka, którą ruch sprywatyzowano i ona po prostu rządzi. O połowę skrat zmniejsza, ile może rozesłać tej gazety, chociaż też to się ciężko po tych kioskach przebić. I w związku z tym następna sprawa. Też prywatne są te kablówki w Polsce, bo wszystko, tu były trzy w Płocku, zrobiła się jedna i ja od pół roku wa- walczę i tutaj nasz zarząd PiSu o to, żeby te kablówki to wszystkie powinny, jak się chcą, żeby transmitowały Republikę. No tam bez przerwy są wiadomości, które nigdzie nie usłyszymy i podawane. Ale nie ma szans, bo oni mówią, że nie mogą, bo to ich jest biznes. A jak tych dwadzieścia trzydzieści muzycznych, innych, których oni nie mają co płacić i, i się y, to wszystko trzyma. Następna sprawa ogólnie, bo ja wiem, że się <laughs> skracać trzeba. Chodzi mi o spółki Skarbu Państwa. Ja mam apel do naszych posłów i tutaj do jakichś, żeby się zainteresowali, bo to nie tylko jest dobry temat wytknięcia wyborców, ale żeby i ludzi informować. Jak nasi przedstawiciele są w telewizji, to mogą zawsze dwa zdania wpowiedzieć, że na przykład w Płocku jest taka spółka Skarbu Państwa, rurociąg naftowy, który przy największym tłoczeniu miał dyrektora i zastępcę przez trzydzieści lat. A w tej chwili za P O jest siedemnastu dyrektorów, siedemnastu zastępców, jeszcze kilku ze służb specjalnych, którzy się na niczym nie znają i biorą po dziesięć dwanaście tysięcy. No i jak później starczy dla emerytów, dla wszystkich? No, no więc chodzi, żeby to ludziom mówić, bo to dla ludzi jest najważniejsze. Najważniejsze, co się tu dzieje. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz pan, proszę.
A kiedy ja? Ja muszę. Jak nie, to proszę wyrzucę mnie.
Proszę pana. Chwilę.
No.
Nazywam się Daniel Rac, jestem z Prawa i Sprawiedliwości i zawsze głosuję na Prawo i Sprawiedliwość, tudzież jeszcze sprowadzam dziesięciu ludzi, którzy głosują na Prawo i Sprawiedliwość. I mam tylko takich troszkę sygnałów może dla pana przewodniczącego. Nie takie pytania tak albo nie, bo to są trochę głupawe pytania, tak jak pytania o uczniów, prawda, o Millera, o podwyżki i tak dalej.
Proszę pana, pro, może bez ocen, bo to spowoduje zdenerwowanie i niepotrzebne później i polemiki.
Dobrze, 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 tak, dobrze. To prawda. Proszę Państwa, w siedemdziesiątym dziewiątym roku byłem założycielem Płockiej Solidarności. W siedemdziesiątym dziewiątym roku rozpoczęły się w różnych zakładach pracy kurczowe takie wybory do dawnych centralnych zakładowych rad.
I bo już czuli na, nadchodzącą tą siłę Solidarności. Więc w każdym zakładzie były wybory do dawnej tej rady zakładowej, do centrali związków zawodowych. I tak się zdarzyło, że takie wybory ogłosił nasz dyrektor, w którym pracowałem. To był to hotel Orbis Petropol, gdzie, gdzie pracowałem. I odbywały się jak zwykle. Pan dyrektor wstał i powiedział, że powinniśmy głosować na tego pana, tego pana, tego pana i tą panią, bo to są dobrzy ludzie, prawda, dobrzy fachowcy. Jeden był nawet przywieziony z Warszawy, z centrali i mieliśmy na niego głosować. I wtedy powiedziałem, że panie dyrektorze, możemy głosować zupełnie na innych ludzi, na naszych znajomych, na naszych sąsiadów, na dobrą pracownicę pralni, prawda, na kierownika sali, albo też na recepcjonistę. I on mówi, to na każdego? Ja mówię, tak, można głosować na każdego. Dobrego, prawego, pracowitego człowieka. Proszę Państwa, i to były chyba jedyne prawidłowe wybory, gdzie mogliśmy głosować na każdego, nie na tego, który wskazał, na którego wskazał dyrektor. I od tego czasu to było tak, że już na każde kolejne wybory, a mamy ich pewnie co, co roku do kogoś tam, to, trwa, to przygotowana jest taka lista. Ktoś tam przywozi listę i mówi głosować na tego pana, na tego pana, na tego pana, albo na tą panią, albo na tą panią. Ciekaw jestem, skąd się na litość boską biorą te często nazwiska, które mi w ogóle nic nie mówią. I tak mam tylko taką maleńką propozycję, bo nie mam jak gdyby zupełnie zastrzeżeń do, do PiSu, wręcz cieszę się, że, że jestem w PiSie i mogę tam działać, bo jest to jedyna jakaś taka nasz, nasza nadzieja na przyszłość, ale gdyby w kolejnych takich miastach jak Płock jednym z kandydatów, czy to do samorządu, czy do Rady Miasta, czy gdziekolwiek indziej, gdy, gdyby to był jakiś, powiedzmy, nasz sąsiad, dobry rzemieślnik, dobry nauczyciel, dobry historyk, żeby on doszlusował do tych nazwisk, które nam niewiele mówią. To jest taki jeden mój, mój, mój taki sygnał, żeby normalny taki obywatel od dawna będący tutaj dobrym rzemieślnikiem, fachowcem czy coś w tym rodzaju, lub lekarzem na przykład, to jedno. Druga sprawa, pan minister Jasiński powiedział, prawda, że pan Martynowski, senator, ma kandydować na prezydenta miasta Płocka, z czego się ogromnie cieszę i mam nadzieję, że to będzie z sukcesem wybór na prezydenta. Natomiast pamiętam, jak gdzieś, no pewnie przed dziesięciu laty były wybory na prezydenta miasta Płocka i Ten były już, prawda, prezydent Płocka, który kandydował na, na prezydenta miasta Płocka, ani mniej, ni więcej, tylko przywiózł samochodem, prawda, trzysta, trzysta głosów, trzysta karteczek na siebie głosujących, prawda, i złapano go na tym, prawda, złapano go na tym, no i on jakoś sromotnie przegrał, wcale tak nie bardzo sromotnie, bo tam kilka, kilka głosów tylko mu brakowało.
To nie on. Nie, nie, to odwrotnie. To nie Milewski. To Hetkowski. To Hetkowski.
No, prokuratura wszczęła, prawda, wnikliwe śledztwo, trwało pewnie ze cztery lata, on przegrał i proszę mi powiedzieć, gdzie ten pan sromotnie, prawda, przegrany, gdzie on teraz jest, prawda? Mogę odpowiedzieć w Urzędzie Miasta, prawda, obok prezydenta miasta Płocka. Ma swój gabinet. Tak.
To może ja odpowiem dobrze, bo tutaj Państwo się denerwują, chcą zadawać pytania, a więc odpowiem na te,
Dobrze.
Proszę Państwa, ja proponuję jednak, żeby pytania były krótkie, żeby to nie były wypowiedzi, bo no, myśmy przyjechali na spotkanie, przyszli z, z przewodniczącym.
te które padły. Dobrze. Sprawa, sprawa oświaty. Oczywiście tak, to w przypadku Politechniki Płockiej mamy do czynienia z otwartością, bo można było takie spotkanie zorganizować. Ja się spotykam z postawą zamkniętą. Nie, nie można zorganizować spotkania z posłem, tak jak pani mówi. Nie, nie można, bo nie. A dlaczego nie można? No dlatego nie można, bo władze są zaangażowane po drugiej stronie, tak? Bo, bo jest władza upolityczniona i boi się konkurencji. I to oczywiście trzeba przełamać. To jest w przypadku miejsc na, na spotkania, ale też w telewizji publicznej też tak jest. No, te poglądy, na przykład usunięto dziennikarzy o prawicowych poglądach z telewizji publicznej. Usunięto, tak? Dlaczego? No dlaczego? Telewizja publiczna powinna być szerokim spektrum. Tam powinni być dziennikarze od prawicowych po lewicowych. Tak, różne. Cała paleta poglądów, różnorodność poglądów. I widz wyrabia sobie sam zdanie na ten temat. A dziś telewizja publiczna to telewizja lewicowa. To telewizja lewicowa. A więc oczywiście tak, takie powinny być standardy. Ja gwarantuję, że kiedy dojdziemy do władzy, to my takie standardy wprowadzimy. Były za naszych czasów, tak. Za naszych czasów tak było. My się krytyki nie boimy. A jesteśmy krytykowani, przecież wymyślają różne dziwne rzeczy, nieprawdziwe, ile kłamstw na nasz temat wymyślają, ale, ale nie boimy się, nie boimy się tego. Pytanie o profesora Glińskiego. Tu pan zapytał, no, o, dlaczego się nie otwieracie na nieprzekonanych. Profesor Gliński to jest taki przykład nieprzekonanego, który do nas dołączył. I to nie z powodów koniunkturalnych, bo można by powiedzieć, że no, co on z tego ma. Zaczęli go atakować, a więc to, to nie koniunktura sprawiła, że, że, że do nas dołączył, tylko przekonania. Widzicie Państwo, Michał Kamiński, co, co robi ostatnio. On z przekonań dołączył do Tuska? Tak? On ma jakieś poglądy w ogóle?
Tak, no nie ma żadnych poglądów, a w przypadku profesora Glińskiego jest to przykład człowieka, który był nieprzekonany i przekonał się. No i, i to jest przykład, to jest też odpowiedź, odpowiedź dla pana. To jest, i on pociągnie, nie, nie, on pociągnie za sobą kolejnych. Już pociągnął za sobą kolejnych. Już pociągnął za sobą y, kolejnych. No i właśnie to jeszcze chciałem podkreślić, że już jest atakowany, już mu wymyślają. Wiecie państwo, któregoś tam dnia zdziwiony przyszedł po wizycie w telewizji publicznej. No był zdziwiony, bo on nie nawykł do tego, żeby tak był traktowany. A był traktowany jak chłopiec do bicia. No, no, no bo, no bo oni, oni tak, tak ludzi traktują. No ale to, to pokazuje jako przykład pozytywny i takich jest coraz więcej, takich pozytywnych przykładów. Pan mówił o Gazecie Polskiej Codziennej. No tak, no oczywiście wszystkie media te, które ośmielają się pokazywać rzeczywistość taką, jaka ona jest, w sposób krytyczny wobec władzy, to są represjonowane. I tu mamy przykład represji wobec Gazety Polskiej Codziennej. Mówiliśmy wcześniej o represjach wobec telewizji Trwam, represje wobec telewizji Republika, ale co nas może uchronić? Nacisk społeczny. No po prostu nacisk społeczny. Trzeba odrzucać, nie kupować jakichś tam gazet wyborczych czy, czy czego tam jeszcze, bojkotować. Wiecie Państwo zresztą, że <clears throat> popatrzcie na, na reklamę. To jest, to jest ważne. To jest w dzisiejszym świecie, w dwudziestym pierwszym wieku ważne. Jak się reklamują w takich wydawnictwach, to nie kupować tych produktów. No i już. No i mieć, no można, tyle jest różnych tam produktów porównywalnych, nie kupować i już. No i taki bunt konsumencki. Bardzo proszę, tak, tak to trzeba zrobić. I nie oglądać jakichś tam y, rzeczy, nie, nie kupować tych produktów, które tam są reklamowane. I w drugą stronę. To, co jest reklamowane w mediach, te, które uważamy za wolne media, te produkty kupować. I w ten sposób okazujemy, okazujemy wsparcie. Jeżeli chodzi o kandydaturę, no to w wyborach do samorządu, jak znam ministra Jasińskiego, no to w, paleta jest szeroka kandydatów. Ja myślę, ja sobie inaczej nie wyobrażam wyborów samorządowych poza takim oto, tak, po, po, poza, poza takim oto sposobem działania, że wszyscy ci, którzy chcą podjąć się tego wyzwania, biorą to na siebie i zabiegają o poparcie swoich sąsiadów. Trzeba zachęcić, jeżeli znamy, Państwo znacie kogoś, kto ma autorytet, kto ma poważanie, kto jest człowiekiem roztropnym, godnym zaufania, zaprosić go do tego, żeby zechciał kandydować.
wspierać. No i ten ktoś gwarantuje później rozsądne, roztropne rządy, a więc taki system działania jak najbardziej. I myślę, że jak znam ministra Jasińskiego, to tak w przypadku Płocka jest to organizowane. Proszę.
Zarząd Płocki sam ustala kandydatów, proszę państwa. No trudno, żeby chodził po domach i, i, i żądał. No, nie mam w tej chwili żadnych zastrzeżeń co do yy, sposobu wyłaniania. Oczywiście zawsze są ambicje, ten chce być pierwszy, ten chce być trzeci, no ale je, z góry, za, ze strony zarządu okręgowego nie ma żadnych nacisków na to. Proszę bardzo, pan.
Panie Przewodniczący, a czy pan nie uważa, czy ktoś się zastanawiał, zastanawiał, że na
Ale chwilkę, chwilkę. Chwilkę ja prowadzę jednak, nie pan, nie, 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 chwilę.
Ale jedno pytanie.
Ale chwilę, będzie miał pan czas, no na miłość boską, no. No jeszcze jak członkowie zarządu zaczynają, no nie wykazują minimum dyscypliny, no to to już jest naprawdę nie najlepiej. Proszę bardzo.
Został poruszony temat mediów. No uważam, że jest to jak najbardziej ważny temat, ponieważ no, media dzisiaj stoją na przeszkodzie prawdzie. Mam pytanie, czy państwo jako partia planujecie w jakiś sposób media zagospodarować przy założeniu, że dochodzicie do władzy, nawet nie mając większości w Sejmie? Pytam dlatego, ponieważ w dwa tysiące piątym roku wygraliśmy wybory, obniżono składka rentowa, podatki, lekarze przestają brać łapówki, jakoś kraj, gospodarka wychodzi na prostą i zaczyna się normalnie żyć, a mimo wszystko media zjadają PiS, yy, no i kolejne wybory wygrywa P O i dalej to już się tak toczy. Czy zamierzacie coś zrobić z mediami? Bo jeżeli ten temat nie zostanie zagospodarowany, to uważam, że nawet jak wygramy teraz wybory, to później i tak czeka nas porażka. Bo znowu te resortowe dzieci będą yy, decydować, kto będzie rządził. Co z tym tematem?
Proszę bardzo, pan.